W USA odtajnione zostały dokumenty wywiadowcze pokazujące, w jak straszliwym stopniu zdeprawowane były ekipy obu tzw. postępowych demokratycznych prezydentów Obamy i Bidena. Obamowcy przed wyborami w 2016 roku sfabrykowali tajne oskarżenia mające promować fałszywą narrację o rzekomym spisku Trumpa z Rosjanami. Z kolei równie nieskazitelni Bidenowcy, począwszy od 2021, przekazali prawie miliard dolców rozbuchanym lewackim NGO-som w Izraelu na masowe protesty mające obalić prawidłowo wybrany prawicowy rząd Netanyahu. Rezultatem był chaos i wrażenie, że Izrael lada moment się rozpadnie, co skłoniło Hamas do ludobójczej masakry z 7 października.